Dziś owady są jednymi z najbardziej, choć w wielu przypadkach irracjonalnie, budzących strach zwierząt na świecie. Już wyobrażenie olbrzymiego, skrzydlatego, sześcionożnego bezkręgowca czającego się w domu potrafi wielu osobom odebrać sen. Ale co by było, gdybyś cofnął się w czasie do epoki dinozaurów? Jakie gigantyczne owady mógłbyś wtedy napotkać? W dzisiejszym filmie się tego dowiesz. Dziś poznamy potworne, pradawne krewniaki karaluchów, sieciarek, koników polnych i innych, skupiając się na największych owadach, które współistniały z dinozaurami. Chwyć spray na owady, usiądź wygodnie i spróbuj się zrelaksować, gdy przedstawimy Ci jedne z największych owadów, które dzieliły świat z dinozaurami. Około czasu, gdy na Ziemi zaczęły pojawiać się pierwsze dinozaury, niebo było wypełnione szeregiem dziwacznych, nietypowych zwierząt. Około 230 do 220 milionów lat temu na terenach dzisiejszego Kirgistanu kwitły gęste lasy, pełne dziwnych szybujących kręgowców, a nawet owadów przypominających wydry. Jednym z takich bezkręgowców był Gigatitan vulgaris, duży drapieżny owad z formacji Madigan. Był to największy przedstawiciel grupy bardzo dużych owadów, znanych jako tytanopterany, spokrewnionych ze współczesnymi konikami polnymi. Pomimo tego pokrewieństwa ze szarańczami i świerszczami, Gigatitan przypominałby gigantyczną modliszkę z rozpiętością skrzydeł wynoszącą 40 cm, czyli 16 cali pomimo ogromnych skrzydeł. Obecny konsensus dotyczący Gigatitana jest taki, że prawdopodobnie nie był zdolny do aktywnego lotu, będąc mniej więcej 150 razy większym od największych współczesnych krewnych. Gigatitan prawdopodobnie nie był w stanie unieść swojego ciała nad ziemię za pomocą skrzydeł, mimo że były one ogromne. Gigatitan zapewne wykorzystywał skrzydła do szybowania i atakowania ofiar z pobliskich gałęzi. Jak większość owadów, prawdopodobnie był zręcznym wspinaczem i wykorzystywał to na swoją korzyść, szukając wyższego terenu do ataku. Skrzydła Gigatitana służyły jednak jeszcze jednemu celowi – zastraszaniu. Skamieniałości Gigatitana zachowały nienaruszone ciemne, prążkowane wzory na skrzydłach. To w odpowiednim świetle mogło powodować błyski kolorów, przez co zwierzę wyglądało na znacznie większe i groźniejsze dla własnych drapieżników.
Chociaż ten olbrzymi owad był tak duży i silny, kilka owadożernych kręgowców z tego regionu wciąż mogło polować na Gigatitana. Błyskając skrzydłami w ten sposób, mógł odstraszać potencjalnych napastników, pozwalając owadowi polować kolejnego dnia. Przednie kończyny Gigatitana przekształciły się w kolczaste, chwytne odnóża, które mogły unieruchomić ofiarę, gdy olbrzymi owad sięgał po posiłek. To cecha widoczna u współczesnych modliszek, które następnie przyciągają zdobycz do żuwaczek, aby ją zabić i zjeść. Chociaż Gigatitan prawdopodobnie żywił się różnymi gatunkami mniejszych bezkręgowców występujących w formacji Madigan, dzielił starożytne triasowe korony drzew z kilkoma dziwacznymi kręgowcami, które miały odpowiedni rozmiar i kształt, by owad mógł na nie polować. Jednym z takich kręgowców był Charovipteryx, dziwny nadrzewny gad, który wykorzystywał fałdy skóry na wydłużonych nogach do szybowania z drzewa na drzewo. Jak wiele owadów, mógł być również oportunistycznym padlinożercą, zeskakującym z drzew, by rzucić się na padlinę w poszukiwaniu łatwego posiłku. Zanim pojawił się Gigatytan, tytanoptery już udowadniały, że są jednymi z najbardziej przerażających owadów w zapisie kopalnym. Etap onisjański triasu, około 10 milionów lat przed wyewoluowaniem fauny formacji Madigan, był znany z tego, że gościł. Najwcześniejszymi krewniakami Gigatytana był Klatrotitan, jeden z takich owadów znanych z terenów dzisiejszej Australii. Jego rozpiętość skrzydeł wynosiła około 27 cm, co było znacznie mniej niż u Gigatytana, ale wciąż nie była to mała rzecz, jeśli chodzi o owady ogólnie, takie jak Gigatytan. Ten tytanopteran prawdopodobnie polował na ofiary wśród koron drzew, spadając na nie z góry ze swoimi ogromnymi, rozwiniętymi przednimi odnóżami, aby chwytać i rozszarpywać nieszczęsne ofiary. Siatkoskrzydłe, delikatne owady z rzędu Neuroptera to obecnie duża i zróżnicowana grupa zwierząt. Naukowcy znają ponad 6000 gatunków siatkoskrzydłych, a ten rząd obejmuje nie tylko siatkoskrzydłe, ale także ich krewniaków – modliszki, muchówki i mrówkolwy. Obecnie większość gatunków siatkoskrzydłych żywi się pyłkiem i nektarem, ale wiele z nich zwraca się ku drobnym owadom, takim jak mszyce, gdy są dostępne. Zazwyczaj są uważane za przydatnych pomocników w zwalczaniu szkodników przez ogrodników i ogólnie cieszy ich widok. Jednak nie można tego powiedzieć o wszystkich ich prehistorycznych krewnych.
Jedna z najbardziej intrygujących skamieniałości sieciarek pochodzi ze środkowej kredy z terenów dzisiejszego Mjanmy, która jest prawdziwym zagłębiem dużych mezozoicznych skamieniałości owadów zachowanych przez ponad 100 milionów lat. W bursztynie z doliny Hukong w Mjanmie znajdują się szczątki owada znanego jako Pedinoptera arachnophilia, drapieżnej sieciarki, która wydaje się być wyspecjalizowanym myśliwym. A ten osobnik był tylko młodym. Chociaż zarówno młode, jak i dorosłe pedinoptery są znane z tego stanowiska, to właśnie młode wydają się być wyjątkowo dobrze przystosowane do polowania. Niektóre z najbardziej budzących postrach bezkręgowców, tropikalne pająki, które pokrywały dno lasu starożytnej Birmy. Te młode neuroptery przypominały z wyglądu larwy, miały grube ciała zakończone długimi żuwaczkami. Najbardziej niezwykłe jednak były nogi tych owadów. Ich kończyny były niesamowicie długie i cienkie. Te owady mogłyby niemal uchodzić za pająki dla niewprawnego oka. Paleontolodzy zauważyli, że te nogi, z których każda zakończona była cienkimi, ostrymi pazurami, mogły służyć owadowi do poruszania się po jedwabnych sieciach starożytnych pająków bez ryzyka zaplątania się w nie. Gdy pająk wchodził w zasięg siatkoskrzydłego, ten atakował go ostrymi żuwaczkami na końcu głowy, skutecznie chwytając pajęczego przysmaku. Podczas gdy współczesne larwy siatkoskrzydłych wolą mszyce od materii roślinnej, ich starożytni krewni wydają się byli prawdziwymi mistrzami polowania i robili to wyjątkowo skutecznie. Co więcej, dorosłe pedinoptery nie wydawały się tracić upodobania do mięsa bezkręgowców, zachowując ostre szczęki, które byłyby przydatne do zabijania ofiar także w późniejszym życiu. Jednak w przeciwieństwie do swoich młodych, wydają się być drapieżnikami ogólnymi, zdolnymi do polowania na szeroką gamę owadów, nie tylko na pająki. Oczywiście nie wszystkie mezozoiczne sieciarki były skrytymi drapieżnikami. Niektóre wyewoluowały tak, by powierzchownie przypominać inne grupy owadów. Podczas gdy te inne grupy pradawnych sieciarek nie były mięsożerne, były niezwykłe i duże. Weźmy na przykład Orograma elesabrosa. Na pierwszy rzut oka na ten niesamowicie zachowany skamieniały okaz można by założyć, że w tych wczesnokredowych skałach z Chin zachował się duży motyl lub ćma. W rzeczywistości jest to doskonały przykład ewolucji zbieżnej, gdzie sieciarka wyewoluowała tak, by powierzchownie przypominać motyle i ćmy. Ewolucja zbieżna jest powszechnym procesem we współczesnym królestwie zwierząt, gdzie dwa zupełnie niespokrewnione organizmy wykształcają te same cechy w odpowiedzi na środowisko lub źródło pożywienia. Może się to zdarzać i faktycznie się zdarza, częściej niż u sieciarek czy motyli.
i obserwuje się to na wszystkich kontynentach w historii naturalnej. Żarłacze olbrzymie i wieloryby są bardzo duże i mają przystosowania umożliwiające filtrowanie bezkręgowców z mórz. Orykteropy i mrówkojady nie są ze sobą spokrewnione, ale oba mają długie pyski i silne pazury do kopania, które pomagają im rozbijać mrowiska. Tutaj widzimy sieciarkę, która wyewoluowała szerokie, grube skrzydła z niezwykłymi plamkowatymi wzorami. Podobnie jak współczesne motyle, które wykształciły te same cechy w odpowiedzi na swoje środowisko. Orogramma była dużym owadem, który żywił się pyłkiem i szczycił się tymi niesamowitymi skrzydłami, prawdopodobnie aby przyciągnąć potencjalnych partnerów lub odstraszyć drapieżniki. Dzieliła starożytne chińskie lasy z wieloma gatunkami wczesnych ptaków i pierzastych dinozaurów teropodów, które na pewno skorzystałyby z okazji, by pożreć tak dużego owada. Takie złotooki nie były jednak ograniczone tylko do lasów Azji, a jeden wyjątkowo niezwykły gatunek, Macarcinia ermae, jest znany z terenów, które ostatecznie stały się Brazylią. Inny gatunek złotooka, który powierzchownie przypominał motyla, ten rodzaj miał okazałe tylne skrzydła z dużymi plamami przypominającymi oczy, prawdopodobnie odstraszającymi drapieżniki, znacznie większe niż u współczesnych złotooków. Te owady są dobrze znane z brazylijskiej basenu Araripe, który pochodzi sprzed około 115 milionów lat. Te duże złotooki musiały zmagać się z kilkoma gatunkami pterozaurów, które prawdopodobnie ścigały je w powietrzu podczas dramatycznych, akrobatycznych polowań. Karaluchy są powszechnie postrzegane jako odrażające szkodniki domowe w dużej części współczesnego świata, znane z tego, że zasiedlają mieszkania w poszukiwaniu ludzkiego jedzenia. Płacimy duże pieniądze, aby pozbyć się tych odpornych owadów, które są w stanie wytrzymać bardzo wiele uszkodzeń. Większość współczesnych karaluchów nie jest wybredna i zjada wszystko, od owoców i warzyw po mięso i skrobie. Jednak jeden z gatunków prehistorycznych karaluchów był zapalonym drapieżnikiem, znanym również ze starożytnych lasów Birmy. Manipulator, Modificaputus, był mięsożercą przypominającym modliszkę, który przystosował się do chwytania nocnych ofiar wśród ściółki liściastej ciemnych, kredowych lasów, w przeciwieństwie do innych zwierząt z tej listy. Nie był to olbrzym, miał zaledwie 1 centymetr długości, ale mógł się pochwalić różnymi cechami, które czyniły go bardzo skutecznym drapieżnikiem. Wśród tych ciemnych lasów trafnie nazwany manipulator z łatwością potrafiłby chwytać stawonogi z leśnego poszycia. Używając swoich zmodyfikowanych odnóży, które były pokryte szeregiem krótkich, ale wyjątkowo ostrych kolców, Te kolce pomagałyby karaczanowi utrzymać ofiarę w miejscu, podczas gdy zjadałby ją żywcem za pomocą silnych żuwaczek. Jego ciało było wąskie i wiotkie, nieco przypominające współczesne komarnice, i rzeczywiście potrafił latać, być może przemykając nocą w poszukiwaniu obfitszych miejsc żerowania. Drapieżnik został doskonale zachowany w bursztynie, co daje naukowcom wręcz malowniczy obraz tego zwierzęcia w rzeczywistości. Skamieniałości wyraźnie ukazują zmodyfikowane przednie kończyny, ostre kolce i delikatne skrzydła, które pozwalały temu zwierzęciu siać postrach w ściółce leśnej w czasach dinozaurów. Chociaż nie był to dokładnie gigatytan, ten miniaturowy postrach byłby prawdziwym potworem dla najmniejszych mieszkańców kredowej Birmy. Wszystkie owady, o których mówiliśmy w tym filmie, są duże, budzące grozę lub stanowią połączenie tych dwóch cech. Jednak wszystkie one bledną w porównaniu z gigantycznymi bezkręgowcami z karbonu. Okres ery paleozoicznej, długo przed pojawieniem się dinozaurów, około 300 milionów lat temu. Większość świata była pokryta gęstymi, bagiennymi lasami, gdzie zawartość tlenu w atmosferze Ziemi była o ponad 15% wyższa niż zwykle. To pozwoliło bezkręgowcom, w tym owadom, osiągać naprawdę monstrualne rozmiary. Nigdzie nie jest to lepiej udokumentowane w zapisie kopalnym niż w przypadku słynnych, olbrzymich krewnych ważek Meganeura i Meganeuropsis. Ta ostatnia była faktycznie znana z wczesnego permu, który nastąpił po karbonie. Z rozpiętością skrzydeł dorównującą długości skrzydeł małych ptaków drapieżnych, te owady polowały w locie, chwytając zarówno inne owady, jak i kręgowce z podmokłego, leśnego podłoża, na którym doskonale sobie radziły. W karbonowych lasach bagiennych znajdowały się również paleodiktiopterany, grupa wczesnych uskrzydlonych owadów, które potrafiły osiągać ogromne rozmiary w tym okresie podwyższonego poziomu tlenu w atmosferze. Masoteros enormus jest jednym z takich olbrzymów i również przypominałby ważkę za życia, choć z bardzo szerokim odwłokiem i przypominającymi wstążki wyrostkami ciągnącymi się z końca ogona. Chociaż były gigantyczne, uważa się, że ta grupa owadów była głównie roślinożerna. To była więc podróż w czasie pośród najbardziej budzących podziw, przerażających i najtwardszych owadów, jakie znaleziono wśród skamieniałości dinozaurów. Ważne jest, aby pamiętać, że owady są i były przez miliony lat jednymi z najpowszechniejszych zwierząt na Ziemi. Na każdego owada podobnego do Gigatitana czy Padanoptery, który się skamieniał i został odkryty przez naukowców, przypadają prawdopodobnie tysiące gatunków, które nie zostały odkryte tylko we współczesnych czasach. Odkryto i opisano ponad milion gatunków owadów, a może istnieć nawet 9 milionów, które jeszcze nie zostały zbadane. Wyobraź sobie tylko, jakie tajemnice mogą skrywać setki milionów lat wcześniejszej ewolucji owadów.